Cześć wszystkim, Jedi Master Luke, Tier trzeci, czyli druga część filmiku. Nawiązując jeszcze do pierwszego filmiku, oczywiście im lepsze mody damy na postacie, tym łatwiej zrobimy ten event. Ja dałem jakby mody przykładowe, podstawowe, którymi też można zrobić ten event jak najszybciej. Dobra, tier trzeci, Luke kontra Vader. Luke zrobiony tak samo jak w filmiku wcześniejszym, czyli pod offense. On ma offense około 12 tysięcy, 10 tysięcy oczywiście też będzie ok. Dobra, przejdźmy do tieru trzeciego. I feel you're angry, I am defenseless, take your weapon. Strike me down with the all of your heart and your journey toward the dark side will be complete. Kurczę. Dobra, zaczynamy tutaj tak, standardowo od nałożenia na siebie Counter Chance. Od razu mamy 100%. Teraz tak, tym. Oczywiście tutaj jest jeszcze jeden plus, oprócz tego, że kontrujemy. Dodaje nam 25% Tenacity, więc jeżeli ktoś by zmodował Luke'a pod Tenacity, też jest to dobrą opcją, bo będzie blokował czerwonki, które daje Vader, szczególnie Ability Block, ale bez tego też można sobie spokojnie poradzić. Teraz stun na niego nie działa, więc będziemy bić basiciem. Dobra, Vader rusza. Ok, coś tu weszło. Dobra, jeszcze raz powtórzymy. I jeszcze blind możemy wrzucić, to też jest bardzo dobre. Okej. Tak to wygląda. Czyli ten offense jest, widzicie, ważny, żeby go tutaj załatwić. No i dobra. Kończymy. Dobra. Jeszcze Vader walczy. Wow. No to koniec teraz. Dobra, druga część tej walki. Imperator się włącza. Now, young Skywalker, you'll die. Okay. I tutaj tak, możemy go zestanować, bo tutaj stun na niego zadziała, ale najpierw rzucimy kontry. Teraz stun. Więc ta walka jest dużo łatwiejsza. Mogliśmy użyć ten trzeci, byłby skuteczniejszy. Robimy teraz. Więc tutaj bym proponował jakby jako ten trzeci użyć ten cios, który dodaje nam turę. Okej, tu widzimy, co się tu wyprawia. Łyk herbaty. Uła. Palpa odszedł, jak wiemy, nie na zawsze.
I wygrywamy. Tak to wygląda. Tier trzeci. No i w tym momencie odblokujemy Luke'a, Grandmastera, Mastera, Luke'a Skywalkera i możemy walczyć o ulta i o te tytuły i portrety. Dobra, teraz jak będzie wyglądać walka. Oczywiście jeżeli chodzi o legendy, ja proponuję, żeby on był na 13 girze, na niższym też pewnie pójdzie, ale ja zawsze wrzucam 13 i dopiero wtedy ruszam na ten event. Jeżeli chodzi o postacie, które tutaj widzicie, to u nich akurat mody są w ogóle nieistotne. Jest to chyba najłatwiejszy ult. Porównując go na przykład z Kylo i z Rey. I failed you, Ben. I'm sorry. I'm sure you are. The resistance is dead. The war is over, and when I kill you, I will have killed the last Jedi. Oh, amazing. Every word of what you just said was wrong. The rebellion is reborn today. The war is just beginning. And I will not be the last Jedi. Ooh. Okej, robimy ulta. Mamy go w gratisie w tym evencie. No i dobra. Drugi special, który atakuje na wszystkich. I teraz tak. Wysyłamy Luke'a, asysty. To po prostu wystarcza, żeby to przejść. Jeżeli nie, to basic. Jak widzicie, jest to proste. Okej. Hop. See you around, kid. Okej, to mamy ten pierwszy tier po odblokowaniu. Teraz będzie drugi, portretowy. I trzeci o Ultimate. No i to będzie bardzo podobnie. Już wam pokazuję. To jakaś większa strategia nie jest potrzebna. Te same teksty. Zaczynamy. Ult. Super jest to tło w ogóle, to jest w koło. Ekstra wygląda. Pole bitwy. Okej. Wysyłamy Bena, znaczy Bena, Luke'a. Widzicie, poziom nie jest dużo wyższy. Okej. I mamy to. I teraz Ultimate. I tu też to samo. See you around, kid. Dobra.
I tu mamy <clears throat> Ultimate. Pokażę może jeszcze Luke'a mody. Ja akurat mam go zmodowanego pod Offense. Czyli wszystkie ma tutaj rzeczy pod Offense i Critical Chance. Można go też zrobić pod Speed. Można go zrobić bardziej jako tanka. U mnie ma Critical Avoidance. Jakbyśmy go nie zrobili do tego eventu, to tak to przejdziemy. Więc to jest bez problemu. Arena też już nam odpływa, więc po prostu trzeba go przystosować pod przeciwnika na Guts najlepiej. Więc to już zależy od Was, jak chcecie go zrobić. Ok, Ultimate. Czyli ten, co powinien być najcięższy dla nas. Dobra, wszystkie asysty. Jak widzicie, znikają nam koledzy w każdej asyście. No to jakby nie szkodzi, no bo tu się kończymy. Okej, no i tyle. Więc na spokojnie wbić Gear 13 i z pełnym luzem robić ten event. Więc tak wygląda Ultimate na Luke'u. Też pokazywałem, jak walka młodego Luke'a z Vaderem. Wszystkie walki są dość proste, więc życzę Wam, żebyście zdobyli tą postać jak najszybciej, bo jest bardzo przydatną postacią w grze. Na ten moment to wszystko. Dzięki, czołem i cześć.